Witajcie na kanale Paranormalia. Dzisiaj chciałam opowiedzieć Wam o Sabacie Światła, o którym pewnie większość z Was nie słyszała. A powinniście, ponieważ są wśród Was ludzie, którzy go obchodzą. Mało tego, Wy sami, jeśli jesteście katolikami, obchodzicie jego reinkarnację, czyli święto Matki Boskiej Gromnicznej. Zapraszam Was na film o wikańskim sabacie Imbolc, o rytuałach i zaklęciach oraz o tym, jak w pełni przeżyć ten magiczny czas. Czarownice sabat Imbolc obchodzą 1 lutego lub przez pierwsze dni lutego, w zależności od tego, jak wygospodarują sobie czas. Sabat ten obchodzony jest w takim terminie, ponieważ już wtedy dni stają się dłuższe, w przyrodzie zachodzą coraz poważniejsze zmiany, a słońce powoli się odradza. Korzenie nazwy sabatu wywodzą się z celtyckiego oimelc, który znaczy owcze mleko, ponieważ był on kojarzony z narodzinami jagniąt i jednocześnie rzadką okazją na napicie się mleka matki młodych. Dawniej Celtowie palili ognie ku czci jednej z bogiń o imieniu Brygid. Chrześcijanie zaś przeinaczyli ją na świętą Brygidę, a Imbolc stał się świętem Matki Boskiej Gromnicznej, podczas którego do domów z kościoła wracano z ogniem. Obecnie chrześcijanie w ten dzień zapalają białe świece, zwane gromnicami, i zabierają je do swojego domostwa. Święto to dla nich oraz dla Żydów jest dniem oczyszczenia Maryi po połogu. Jest to również ostatnie święto w okresie Bożego Narodzenia. Wtedy też powinno się ściągać świąteczne ozdoby. Dla czarownic jest to celebracja odrodzenia, przejścia z zimy do wiosny i jednocześnie okazja, aby podziękować za przetrwanie najmroźniejszych i najbardziej nostalgicznych miesięcy w roku. Imbolc jest świętem światła, ognia, kreatywności i spełniania marzeń. Nie bez kozery bogini Brygida jest powiązana z sabatem Imbolc. Jest ona boginią ognia, inspiracji, nowych wyzwań, wody, nauki oraz macierzyństwa. Ma w swojej opiece szczególnie rodzące kobiety oraz wychodzące na świat potomstwo. Podobnie jak sabat Imbolc, związana jest z nowym początkiem i zmianami. Jej postać w mitologii celtyckiej jest rozkładana na trzy pierwiastki: boginię ognia domowego, boginię ognia kuźni oraz boginię ognia inspiracji. To ogniste połączenie zamknięte jest w jednym ciele, potrójnej bogini o trzech twarzach i trzech aspektach. Przejdźmy teraz do praktyk magicznych, jakie można realizować podczas sabatu Imbolc. Jako że jest to święto ognia, warto wprowadzić magię świec w nasze życie. Kolorami sabatu Imbolc, z których możecie korzystać podczas swojej celebracji, są kolor biały, który jest nawiązaniem do owczego mleka, kobiecej czystości seksualnej, czyli dziewictwa bogini. Ponadto biel jest kolorem ochronnym, oczyszczającym i inspirującym. Kolor zielony nawiązuje do nowego początku, odwagi we wprowadzaniu zmian. Jest kolorem płodności, obfitości, bogactwa materialnego i zdrowotnego. Kolor żółty jest kolorem radości i inspiracji, planowania, realizowania marzeń oraz zdolności parapsychologicznych. Kolor różowy symbolizuje emocjonalność, delikatność, kobiecość, harmonię i miłość. W magii białym kolorem świec można zastępować wszystkie pozostałe. Minerałami, które możecie wykorzystać podczas rytuałów na sabat Imbolc, jest kryształ górski i ametyst. Oba te kamienie przypisane są sabatowi ognia, ponieważ symbolizują odwagę, spełnianie marzeń, wprowadzanie zmian, transformację oraz pełnią funkcje ochronne. Jeśli posiadacie w swojej kolekcji wahadła z tych minerałów, jest to idealny czas na pracę z nimi. Metale, które możecie wykorzystać podczas rytuałów na sabat Imbolc, to złoto oraz mosiądz. Oba metale symbolizują oczyszczanie, mądrość, odwagę we wprowadzaniu zmian, atrakcyjność i sukces. Jeśli posiadacie w swojej kolekcji łańcuszki bądź zawieszki z tych metali, połóżcie je na swoim ołtarzu, oczyśćcie je, napełnijcie energią przeżywanego sabatu, a następnie noście przy sobie magiczną biżuterię. Tak jak już wspominałam, sabat Imbolc jest związany ze spełnianiem marzeń i realizacją nowych przedsięwzięć. Dlatego też w ten dzień możecie błogosławić wasze plany, marzenia i projekty, które właśnie wchodzą w życie i jednocześnie oczyścić swoje głowy ze starych pomysłów, które wstrzymują was przed realizacją nowych. Nie jest to rzecz skomplikowana. Wystarczy, że wypiszecie na kartce swoje aktualne plany i marzenia, oddacie się medytacji w towarzystwie świec, podczas której będziecie wizualizować sobie, jak z waszych myśli wraz z płomieniem uciekają hamujące was już nieaktualne pomysły, a następnie spalicie nad świecą wcześniej zapisaną kartkę, jej popiół rozrzucając na łonie natury z intencją przychylności bogów. Sabat Imbolc jest również idealnym dniem do poświęcenia nowych przedmiotów magicznych. Jeśli więc masz nowe wahadło, karty do odczytywania przyszłości, runy, miotłę, kociołek, sztylety, połóż je na swoim ołtarzu i ofiaruj je bogini Brygidzie oraz przywołanym żywiołom, aby służyły Ci mądrze. W sabat Imbolc można również błogosławić zwierzęta domowe. Spokojnie, nie jest to inwazyjny zabieg. Wystarczy, że zwilżycie swoje usta święconą wodą, a następnie z intencją błogosławieństwa swojego chowańca złożycie pocałunek na głowie swoich czworonożnych przyjaciół. Imbolc to czas zmian i nowych wyzwań. Zabierz się więc za pierwsze porządki.
Zrób coś nietypowego, coś dla siebie kompletnie zaskakującego. Przywitaj się z kimś, z kim nigdy nie rozmawiałeś. Poczuj smak czegoś nieznanego. Taka z pozoru błaha sytuacja może popchnąć się w ramiona pasji, nowych ludzi i nowych wyzwań. W dzień sabatu lub w trakcie jego trwania możemy zająć się wykonywaniem dekoracji na cześć bogini Brygidy. Na przykład wykonać własnoręcznie krzyż Brygidy, który jest symbolem ochronnym, wykonywanym ze słomy, trzciny, kwiatów lub jeśli nie mamy do niczego takiego dostępu, kawałków papieru. Wedle tradycji krzyżyk zostawia się pod drzwiami w noc przed sabatem w nadziei, że Brygida go pobłogosławi. Jeśli nie macie czasu lub możliwości wykonać go przed sabatem, zróbcie go wtedy, kiedy macie czas, a następnie poproście boginię o jego błogosławieństwo. Krzyż ten ochrania domowników, odgania ludzi, którzy nie życzą im dobrze oraz wszelkie nieszczęścia. Oprócz niezbędnych roślin do wykonania krzyżyka potrzebujecie również gumek, aby móc związać go na końcach. Obserwujcie mnie na Instagramie, gdzie w dzień sabatu pokażę Wam, jak wykonać taki krzyż. Były rytuały, czas na zaklęcia. Oto moje autorskie zaklęcie, które możecie wykorzystać podczas sabatu Imbolc. Przynosi ono szczęście i spełnianie marzeń. Potrzebne Wam będą dwie białe świece symbolizujące sabat światła. Na świecach wyryjcie nożykiem swoje inicjały. Myślcie o swoich marzeniach, o tym, aby wiosna była dla Was szczęśliwa i owocna w sukcesy. Zapalcie świece i wypowiedzcie te słowa. Wreszcie zima idzie precz. Z ciemnością teraz żegnam się. Ze światłem jestem za pan brat. Świeco, świeco, jasno płoń. Wiosna przyjdzie, a wraz z nią me marzenia spełnią się. Niech więc i tak będzie. Wypowiedzcie te zaklęcie 3 razy, a następnie zgaście świecę i przez następne dni palcie ją po kilka godzin do całkowitego wypalenia, za każdym razem mając w głowie marzenia, które mają się spełnić w najbliższym czasie. Nie zapomnijcie o magicznych, relaksacyjnych i oczyszczających kąpielach z olejkiem rozmarynowym pod koniec sabatu. Mam nadzieję, że sabat Imbolc będzie dla Was magicznym czasem i spędzicie go w bardzo wyjątkowy sposób. Napiszcie w komentarzach, jakie są Wasze pomysły na spędzanie tego sabatu. Do zobaczenia!